Witam na moim kanale Bookowy Zakątek. Dziś recenzja książki Stara Słaboniowa i spiekładuchy wydawnictwa Oficynka. Książka Stara Słaboniowa i spiekładuchy to powieść autorstwa Joanny Łańcuckiej, która łączy elementy fantastyki, humoru i tradycyjnej polskiej obyczajowości. Główna bohaterka, Stara Słaboniowa, to postać pełna energii i pomysłowości, która żyje w małej wsi. W opowieści staje przed różnymi wyzwaniami, które nie tylko dotyczą jej codziennego życia, ale także lokalnych przesądów i tajemnic. W miarę rozwijania się fabuły, Słaboniowa wplątuje się w różne przygody związane z tytułowymi spiekładuchami. Książka bawi, zaskakuje i skłania do refleksji nad ludzką naturą oraz relacjami międzyludzkimi, a także nad tym, jak tradycja i magia przenikają się w codziennym życiu. Cała narracja jest pełna barwnych postaci i humorystycznych sytuacji, co sprawia, że jest to lektura zarówno dla młodszych, jak i starszych czytelników. Książkę czyta się szybko, łatwo i przyjemnie. Jest cudowną odskocznią od trosk i zmartwień dnia codziennego. W naszym zakątkowym rankingu książka dostaje 8 na 10. A jaka jest wasza ulubiona książka o naszej rodzimej wierze? Podziel się w komentarzu i jeśli chcesz mieć powiadomienia o nowych recenzjach, zostaw subskrypcję. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do oglądania kolejnych recenzji.